Dobry wieczór, Magdalena Antoszak, mija godzina 18:30, czas na najważniejsze informacje z regionu. Zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. A na początek proszę zobaczyć, co przygotowali dziś nasi reporterzy.
Jest to bardzo ważny etap, jeśli chodzi o przywracanie życia.
W Głuchołazach powstaje most łączący dwie części miasta.
Zeitraum wird natürlich auch davon
Wstępnie pobyt tu mamy zaplanowany na 8 tygodni.
Żołnierze Bundeswehry bardzo pomogą mieszkańcom Bodzanowa.
Na Żywocice to jest problem.
Bo trzeba jechać dalekim objazdem. W Głuchołazach od wczesnych godzin porannych trwa montaż mostu tymczasowego. Stalowa konstrukcja została wypożyczona z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Małgorzata Lis-Skupińska.
Tak, to strategiczny krok w przywracaniu komunikacji w Głuchołazach. Dzisiaj od rana trwają prace nad montażem, nad położeniem konstrukcji mostu nad Białą Głuchołaską. Ze mną jest burmistrz Głuchołaz. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To jaki to etap dzisiaj?
No jest to bardzo ważny etap, jeśli chodzi o przywracanie życia, funkcjonowania w miarę normalnego dla Głuchołaz. Za chwilę na przyczółkach dawnego mostu tymczasowego zostanie osadzony drugi most tymczasowy zmontowany przez wojska inżynieryjne z Inowrocławia. Prawie miesiąc żeśmy na to czekali, ale wiemy też, że będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać, ponieważ taki most musi przejść próby obciążeniowe, a później jeszcze mają być wykonane prace typu bitumiczne nakładki, tak aby wjazd i zjazd takiego mostu był jak najbardziej bezpieczny.
Most ma być gotowy, oddany 25 października.
Tak, taka data pojawiła się, co mnie nieco zaskoczyło, bo ja nie <laughs> jestem inżynierem, tym bardziej inżynierem budownictwa mostów, ale wydaje mi się, że 2 tygodnie na odbiór takiego mostu już posadowionego na przyczółkach to jest dużo czasu.
No, mieszkańcy będą się musieli uzbroić w cierpliwość.
No my już jesteśmy od miesiąca uzbrojeni w cierpliwość, ale ta cierpliwość, no wiadomo, każdy ma swoją psychikę. Na szczęście dzięki firmie Szadeko, która udostępniła swój most zakładowy, ta komunikacja w lepszy lub gorszy sposób tutaj funkcjonuje.
Tak, a ta komunikacja tutaj jest niezwykle ważna, dlatego że to chodzi także o przywrócenie ważnego ruchu na drodze krajowej 40. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
Przy likwidacji skutków powodzi pracę rozpoczęli dzisiaj żołnierze niemieckiej 10. Dywizji Pancernej Bundeswehry. Przystąpili do wprowadzania ciężkich maszyn budowlanych i porządkowaniu Bodzanowa. W sumie do robót przystąpiło blisko 100 żołnierzy. Henryk Wawer.
Z żołnierzami Bundeswehry przyjechał zastępca dowódcy dywizji, który zapewnił, że żołnierze swoje zadania wykonują szybko i sprawnie.
Zeitraum wird natürlich auch davon abhängen, wie lange wir brauchen für den Aufwand.
Wstępnie pobyt tu mamy zaplanowany na 8 tygodni. Mamy tu ponad 100 żołnierzy, odpowiedni sprzęt i dałem wytyczne, jak tu postawione nam zadanie bardzo dobrze wykonać.
Aber wir gehen davon aus, dass wir bis zu 8 Wochen da sein werden. Wenn wir mit diesem Einsatzraum dann zum Abschluss kommt, dann müssen wir darüber sprechen, ob wir an anderer Stelle noch gebraucht werden.
I rzeczywiście żołnierze, kobiety i mężczyźni do pracy przystąpili z pełnym zaangażowaniem.
Jak widać, nie jest to lekka praca, ale daję sobie radę. Musimy to zrobić, aby można było wykonać kolejne zadanie.
Dla mnie ta praca ma ogromne znaczenie. Przede wszystkim cieszę się, że mogę tutaj pomagać.
Ja tu pomagam naszym żołnierzom jako tłumacz, to także ułatwia pracę.
W nocy dojechało do nas kilkadziesiąt ciężkich pojazdów i ponad 20 maszyn budowlanych. Dzisiaj zaczęliśmy przygotowywanie terenu i niebawem zobaczymy efekty naprawy zniszczeń.
Pracę żołnierzy za bardzo potrzebną uznają mieszkańcy Bodzanowa.
Wie pan, to jest dla nas wielka pomoc, bo wojsko polskie czy niemieckie to i tak służy całej tutaj naszej społeczności. Chcemy jak najszybciej tutaj ogarnąć się i wrócić do normalności.
Żołnierze po posprzątaniu Bodzanowa rozpoczną pracę przy naprawianiu infrastruktury drogowej i wodno-kanalizacyjnej Bodzanowa. Henryk Wawer, Kurier Opolski.
Powódź zniszczyła także most na drodze z Krapkowic do Żywocic, a na zbudowanie nowego trzeba będzie długo poczekać. Na razie kierowcy korzystają z uciążliwych objazdów. Bartosz Sabliński.
Droga krajowa 45 z Krapkowic do Żywocic jest obecnie nieprzejezdna. Możliwy jest dojazd ulicą Kozielską do tymczasowej kładki, dostępnej jednak wyłącznie dla pieszych i rowerzystów. W planach budowa wojskowego mostu, tuż obok.
Przystąpiliśmy razem z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, z Zarządem Dróg Wojewódzkich, Gminą Krapkowice, wojewodą, wojskiem, Rządową Agencją Rezerw Strategicznych do planowania nowej przeprawy. Myślę, że jesteśmy pod koniec tych wszystkich działań, które wymagane były przepisami prawa. Tutaj dzięki poparciu wniosku przez panią wojewodę, przez ministra Kierwińskiego mamy już od zeszłej niedzieli rozporządzenie prezesa Rady Ministrów, które pozwala nam na stosowanie specustawy z 2001 roku.
Tymczasem do miejscowości Żywocice i Pietna można dojechać, korzystając z jednego z dwóch mostów, między Steblowem a Nowym Młynem oraz między Komornikami a Łowkowicami. Dla kierowców i mieszkańców wsi to utrudnienie. Tym pierwszym trasa wydłuża się nawet o kilkadziesiąt minut. Drudzy muszą znosić duże natężenie ruchu.
Na Żywocice to jest problem, bo teraz widzi pan, jaki ruch jest. Ruch się zwiększył dwukrotnie przynajmniej. A szczególnie w Dobrej tam są zwężenia drogi i przejechać to jest troszeczkę problem.
Ruch samochodowy większy teraz.
Tak, bardziej, bardziej, bo wie pan, tamto jest zamknięte, nie ma tego mostu, nie? I dlatego jest większy.
W poniedziałek żołnierze 4. Głogowskiego Batalionu Inżynieryjnego w ramach operacji Feniks będą przygotowywać teren pod budowę tymczasowego mostu w Krapkowicach.
Na pewno będzie to zdecydowanie ten rok, a postaramy się, żeby to było jak najszybciej. Wyliczyliśmy koszty budowy wraz z rozbiórką potem, pewnie po roku, dwóch lub trzech, zależnie od tego, ile będzie trwała przebudowa całkowita na nowo odcinka drogi krajowej 45, to będzie ponad 6 milionów złotych.
Wykonawca dróg dojazdowych do mostu zostanie wyłoniony nawet już za 2 tygodnie. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Do stolicy regionu powróciły opolskie targi budowlane. W Centrum Wystawienniczo-Kongresowym kilkadziesiąt firm branży budowlanej i nie tylko prezentowało swoje produkty i usługi. Organizacji targów podjęła się Nowa Trybuna Opolska, a nasza redakcja objęła wydarzenie patronatem medialnym.
Dom, ogród, energia. Pod takim hasłem odbywają się tegoroczne targi budowlane.
Nowa Trybuna Opolska jako największe medium internetowe i w prasie drukowanej na Opolszczyźnie często pisze o sprawach gospodarczych dotyczących m.in. problemów budownictwa i ze strony właśnie przedstawicieli tej branży, branży budownictwa, przyszła taka propozycja, aby powrócić do tego formatu targów budowlanych.
W targach bierze udział kilkadziesiąt firm z naszego regionu, prężnie działających w branży budowlanej i jej pokrewnych.
Mamy w ofercie płytki ceramiczne, wyposażenie wnętrz. Bardzo fajną nowością, może pokażę, są panele Roko. To jest płyta SPC, która składa się z 72% kruszonego marmuru i takiego tworzywa sztucznego.
Produkt, który w porównaniu do szamba jest bardzo innowacyjny, nie wymaga wywożenia praktycznie w ogóle, jest to jedynie wywóz raz w roku w porównaniu do szamba, które trzeba wywozić praktycznie co miesiąc, więc można tu mówić o innowacyjności i na pewno o ekologii, ponieważ wodę, którą zużywamy w domu, jesteśmy w stanie w większości odzyskać.
Samo wydarzenie jest również okazją do wymiany doświadczeń, rozmowy o branżowych trendach czy promocji, m.in. nowych rozwiązań technologicznych. Producenci mieli także możliwość poznania nowych partnerów biznesowych i klientów.
Systemy ogrzewania. Chciałem zorientować się, co rynek ma do zaproponowania. I tego szukam.
Ogrzewanie dlatego, że?
Szukamy jakichś rozwiązań, Żeby wiedzieć, co w trawie piszczy, czyli co teraz jest w modzie albo opłaca się.
Branża budowlana to jedna z największych gałęzi opolskiego biznesu. W naszym regionie produkowane są wszelkiego typu materiały, umożliwiające w całości wybudowanie i wykończenie domu.
Chcemy też w ten sposób, czy my, czy właśnie organizatorzy, pokazać nie tylko ten potencjał, ale zachęcić do tego, aby mieszkańcy naszego województwa przede wszystkim wybierali firmy, producentów z naszego regionu, bo to buduje po prostu gospodarkę naszego regionu.
Targi budowlane w Opolu potrwają do 13 października. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a co jeszcze przed nami w programie, proszę zobaczyć.
Przede wszystkim kraftowe czekolady.
Ale nie tylko takie łakocie zagościły w opolskim rynku. Miesiąc październik w Krapkowicach poświęcony jest osobom starszym i to właśnie dla nich zorganizowano dziś Dzień Seniora, który był doskonałą okazją do wspólnego spędzenia czasu.
Dla wielu seniorów dzisiejsze obchody były okazją do spotkania z przyjaciółmi oraz spędzenia czasu w miłej atmosferze.
Jest bardzo ładnie, pogoda dopisuje, towarzystwo, imprezka bardzo fajna, będą tańce, jest bardzo, bardzo miło i wesoło.
Święto stanowiło doskonałą okazję do złożenia podziękowań seniorom za ich zaangażowanie oraz aktywne działanie na rzecz gminy.
Co roku przychodzimy tym ludziom dziękować za całe ich życie, za to, co zrobili dla powiatu, dla gminy. Ale przychodzimy im też dziękować za to, co robią aktualnie, bo oni aktywizują się. To jest naprawdę prężnie działająca organizacja.
Ruch, integracja oraz rozrywka są niezwykle ważne w życiu seniorów, aby zawsze mogli cieszyć się zdrowiem oraz dobrym samopoczuciem.
Seniorki i seniorzy to bardzo ważna część naszego społeczeństwa. Wszyscy mówimy o tym, że społeczeństwo nam się starzeje, ale ja uważam, że jesteśmy coraz bardziej aktywni. Aktywni seniorzy to zdrowi seniorzy, a w Krapkowicach już od lat październik to miesiąc seniorów.
W dobie samotności wśród osób starszych organizacja wydarzeń takich jak to pomaga w zwalczaniu tego destrukcyjnego uczucia.
Jest integracja ludzi. Po COVID-zie, który był, rozdzielił ludzi, teraz scalamy to wszystko.
Dni Seniora w Krapkowicach odbywać się będą przez cały miesiąc. Na seniorów czekają m.in. aquaerobik czy międzypokoleniowa gra w szachy. Karolina Urban, Kurier Opolski.
Tradycja darcia pierza kultywowana jest już w bardzo niewielu miejscach na Śląsku Opolskim, w tym w Grodzisku, wpisana na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego. Na to wyjątkowe, babskie, międzypokoleniowe spotkanie wprosić udało się Wiktorii Marszałek.
Przy śpiewie praca idzie znacznie sprawniej. Efektem będą kołdry i poduszki, ale to coś więcej niż tylko praca nad pierzyną.
Spotkanie plotkarskie, bo to każda wtedy może powiedzieć, aha, to było tu, to było tam, to o tej, to o tym. No i wtedy właśnie takie fajne pogaduchy też przy tym no, stwarzają się.
Stworzenie naturalnej pościeli z gęsiego puchu wymaga wiele pracy. 6 kg puchu na pierzynę, 2,5 kg na poduszkę. Było to zmartwienie szczególnie gospodyń z wieloma córkami.
Jak tak gdzieś było dużo dziewczyn, no to wie pani, ile tego było? Matko jedyna.
Każdej córce trzeba było...
Każdej córce trzeba było naszykować takie wiano. Każda musiała dostać ta pierzyna i te dwa zygowki.
Jak to przy babskim międzypokoleniowym spotkaniu nie zabrakło wspomnień sprzed lat.
Pierzy my chodziły szkubać, no to jak nam było te 10 lat, co my ta umiały już coś szkubać, to no już już brali.
Ciekawe było posłuchać, a za długo się nie wytrzymało <laughs> przy tym siedzeniu. Ale już jak potem starsze, to już się podobało, bo tak nie trzeba było iść robić.
Tradycja kultywowana, aby uchronić ją przed zapomnieniem. O przetrwanie śląskich zwyczajów dba także sołtys.
Skubanie pierza, była wycieczka do Opola, do Bierkowic, do Muzeum Wsi Opolskiej, było wyszywanie wzoru opolskiego oraz robienie świec będzie jeszcze w poniedziałek.
Zainteresowanie tradycją przodków można dostrzec także u młodych uczestniczek.
Może sprowadziła mnie najbardziej ta tradycja, która w sumie jest przekazywana z pokolenia na pokolenie.
W nich siła, aby zwyczaje tożsamości kulturowej przetrwały. Wiktoria Marszałek, Kurier Opolski.
Prawdziwa królowa słodyczy zagościła w opolskim rynku. Czekoladę degustować można w różnych postaciach: płynnej, pralin, tabliczek, ale także prawdziwych, jadalnych dzieł sztuki. Są też stoiska ze swojskimi produktami, a także warsztaty.
W formie płynnej, pralinek czy tabliczki. Kochają ją dzieci, ale również wiele dorosłych deklaruje słabość. Mowa oczywiście o czekoladzie, bo w Opolu na rynku rozpoczął się Czekofest. Ze mną organizatorka, pani Iza. Proszę powiedzieć, co znajdziemy na stoiskach.
No przede wszystkim kraftowe czekolady od manufakturzystów z całej Polski, bo to tutaj dla nich ta impreza, tak? Oni tutaj mają okazję pokazać Państwu produkty, których nie znajdą Państwo w sklepie, tylko tutaj. Przeróżne formy, smaki, kolory, czekolady z rybą, czekolady z cukrem, bez cukru, wegańskie, czekolady z owocami, dekorowane, no naprawdę magia tutaj się dzieje. Mamy też figurki czekoladowe, Mamy czekoladę płynną z fabryki Charlie, fabryka czekolady, więc naprawdę myślę, że wybór jest fantastyczny, ale oczywiście nie tylko czekolada, bo też słodycze świata, słodycze z Turcji, z Czech, z Ukrainy, słodycze greckie, więc naprawdę dużo się dzieje. Oprócz tego też inni wystawcy, jako takie uzupełnienie, myślę, że to jest fajna formuła, bo ludzie mają okazję przyjść na festiwal i kupić również, nie wiem, jakieś ciekawe rękodzieło albo zjeść u nas obiad po prostu, więc też jest taka strefa gastro.
Widzieliśmy, to są prawdziwe dzieła sztuki i właśnie o tych warsztatach proszę jeszcze powiedzieć, bo nie tylko próbujemy, kosztujemy, ale też możemy stworzyć.
Tak, na festiwalu dużo się dzieje pod kątem właśnie warsztatowym. Dorośli, jak i dzieci mogą zrobić swoją pierwszą tabliczkę czekolady w życiu od początku, od ziarenka do tabliczki. Dla wszystkich też na koniec fontanna czekolady, na koniec gratis, taki cudowny, słodki stół dla łasuchów. Więc myślę sobie tak, że wszyscy kochamy czekoladę. A jak ktoś nie kocha czekolady, to jak tutaj przyjdzie, to na pewno się zakocha.
Zgadzam się. Myślę, że już nasi widzowie czują się zachęceni. My również zachęcamy do odwiedzenia festiwalu czekolady na rynku. Miejmy nadzieję, że Państwo znajdą chwilę, aby w ten sposób się rozpieścić.
Opolski nestor malarstwa, tworzący już od ponad 70 lat, jeden z założycieli Związku Polskich Artystów Plastyków w Opolu. Mowa o Marianie Szczerbie, który w tym roku obchodzi swoje 95. urodziny. Z tej okazji w Galerii imienia Jana Cybisa w Opolu przygotowano specjalną wystawę ukazującą część artystycznego dorobku malarza.
Poznałem czas przedwojenny, no i okrutny, tragiczny okres wojny, no i pobyt po wojnie, gdzie już mogę realizować moje marzenia. Szczególnie lubię pejzaż. Tylko pejzaż nie taki na żywca robiony, tylko coś w nim widzę, coś przez ten pejzaż chcę opowiedzieć. Zmieniam kompozycję czy kolor. To zależy od chwilowego jakiegoś odczucia. Ta pasja niewyczerpana moja do malowania daje mi to, że dożyłem 95 lat.
Dla młodych artystów jakie pan ma dzisiaj rady?
Malować, malować, malować. Myśl, komponować. Przede wszystkim starać się siebie pokazać.
Wioślarstwo niejedno ma imię i dziś przekonali się o tym opolscy uczniowie i studenci. To już druga edycja Wioślarskiej Ligi Mistrzów, której organizatorem jest Stowarzyszenie Olimpijskie Wygrywamy, założone przez olimpijkę Agnieszkę Kobus-Zawojską. Zawody odbywają się w placówkach w całej Polsce, a dziś w Szkole Podstawowej nr 2 w Opolu.
Skoro Szkoła Polskich Olimpijczyków, no to jeżeli jest wydarzenie, w którym uczestniczy dwukrotna medalistka Igrzysk Olimpijskich, to wypadałoby, aby taka impreza zagościła do Opola. Zaprosiłem wszystkie opolskie szkoły. Odpowiedziało mi 6 opolskich szkół i oni przyszli tutaj do nas, bawią się razem z nami, bo to jest zabawa, a tak to większość to są uczniowie Szkoły Polskich Olimpijczyków. Wioślarstwo na sucho, ale musimy być świadomi, że wioślarze trenują nie tylko na torze wioślarskim, od czegoś trzeba zacząć. My nie mamy w Opolu tradycji wioślarskich, mamy kajaki i kajakarzy dzisiaj również mamy wśród uczestników.
Nasz główny cel jest taki, żeby dzieci uczyły się współpracy, bo czy w sporcie, czy w życiu, czy w zwykłej pracy ta współpraca jest kluczowa, więc my dobieramy dzieciaki w teamie czteroosobowe, trochę tak jak w mojej drużynie wioślarskiej, bo ja zdobyłam 2 medale olimpijskie w czwórce. Wiosłują razem, ale ważne są zmiany, ważne, żeby się wspierali, ważne, żeby pomagali się zmieniać na tym ergometrze, żeby nie tracili czasu na zbędne tu wpinanie butów, tylko żeby każdy wiedział, co robi, umieli się komunikować i myślę, że dzięki temu uzbierają jak najwięcej metrów.
Najważniejsza jest technika, siła, kondycja i równowaga. Wybrałem to dlatego, że po prostu no, spodobało mi się pływanie na turystycznych i tak zadecydowałem po prostu.
Jakieś plany w stronę sportu zawodowego?
No oczywiście, że jest plan, żeby po prostu na olimpiadzie kiedyś wystartować.
I tą informacją kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Teraz zapraszam Państwa na program TVP3 Opole w chmurze, a następnie Sport Opolski i prognozę pogody. A ja spotykam się z Państwem ponownie o 21:30. Zapraszam. Do zobaczenia i miłego wieczoru.